Turyk, Zakład Karny w Siedlcach. Świąteczna kartka dla kombatanta to akcja zorganizowana przez funkcjonariuszy Służby Więziennej i zaangażowaliśmy w nią osoby pozbawione wolności. Osadzeni w ramach zajęć kulturalno-oświatowych przygotowywali kartki dla kombatantów, kartki świąteczne. Kartki zawierają niejednokrotnie dosyć osobiste refleksje osadzonych, którzy czują, że chcieliby w tym okresie świątecznym podzielić się nimi właśnie z kombatantami, którzy walczyli o wolną Polskę. Kartki są własnoręcznie przyozdobione przez osoby pozbawione wolności, co też nadaje tym kartkom takiego dodatkowego waloru, że każda jest indywidualna i trafi do indywidualnej, konkretnej osoby. Osadzeni bardzo się ucieszyli z możliwości uczestnictwa w takiej akcji, ponieważ oni jak najbardziej chcą uczestniczyć, mimo pobytu w więzieniu, w życiu całego społeczeństwa, bo osoby pozbawione wolności również oczekują tego, że w przyszłości po prostu wyjdą z więzienia i będą funkcjonowali w warunkach wolnościowych.
Zdarzyło się, że ta sama osoba narysowała więcej niż jedną kartkę?
Tak, to jest bardzo optymistyczne, że w trakcie tych zajęć kulturalno-oświatowych były osoby, byli osadzeni, którzy chcieli narysować dwie, a nawet zdarzyło się, że trzy kartki.
Interesujące jest też podejście osadzonych do tematu, prawda? Bo są kartki o tematyce takiej bardzo patriotycznej, z godłem, a są też tradycyjnie Święty Mikołaj, ale na każdej kartce niemal się godło naszego kraju albo flagę przewija, więc naprawdę widać, że podejście do tematu było przemyślane.
Tak, tutaj daliśmy osadzonym bardzo dużą dowolność interpretacyjną, czyli poinformowaliśmy o takim haśle przewodnim Świąteczna kartka dla kombatanta, a już interpretacja tego tematu należała do konkretnego osadzonego. I faktycznie byli osadzeni, którzy rysowali symbole tradycyjne jak bombka czy choinka, ale też byli osadzeni, którzy ozdabiali tą kartkę również swoim wierszem, który napisali specjalnie na tą okoliczność.
Czy te kartki też w jakiś sposób zostaną nagrodzone, czy ich autorzy?
Tak, oczywiście. Jest to też taka okazja, aby te prace najciekawsze, które wzbudzają największe zainteresowanie, ale też i inne, odpowiednio do odniesienia się do tego tematu, będą nagrodzone.
Tutaj wydaje mi się, że autor pracy jest ten sam, bardzo wyróżnia się na tle innych osób. Chyba macie osobę bardzo uzdolnioną plastycznie, prawda?
Tak, to prawda. Organizacja tego rodzaju przedsięwzięć jest też taką informacją zwrotną odnośnie tego, Kto pojawił się w warunkach izolacji więziennej i rozpoznanie takiego osadzonego, który faktycznie wykazuje zdolności plastyczne, jest świetną bazą do dalszej pracy z osadzonym resocjalizacyjnej. Staramy się wykorzystywać tego rodzaju rozpoznanie umiejętności osadzonych, bazować na tych dodatnich wartościach i je rozwijać, bo jest to również droga do tego, aby konstruktywnie zagospodarować czas osadzonych i działać, aby osadzony miał coraz większe możliwości powrotu na wolność.
Dziękuję.